Maryla Rodowicz komentuje Antka Królikowskiego. Maryla Rodowicz nigdy nie ukrywala swojej sympatii do Antka Królikowskiego, zreszta w pełni odwzajemnionej. W 2014 roku podczas Festiwalu Gwiazd w Miedzyzdrojach rzucil się na nia i zaczął obcalowywać, tłumaczac ogniscie: "Marylko, przepraszam, ale muszę. Kocham cię." Rodowicz nie miała mu tego za złe. Jak wyjaśnila w rozmowie z Faktem. Tylko się przywital. Bardzo zreszta serdecznie i wyznał mi miłość. To było bardzo mile. Zupełnie mi nie przeszkadzal. Był bardzo wesoły, ale nie wiem, co było przyczyna, może miał dobry dzień? Znacznie mniej wyrozumiali okazali się dla Antoniego policjanci, którzy w sobotę o 16:40 zatrzymali go na warszawskiej Woli. Aktor siedział w samochodzie marki Audi, jak poinformowała policja, istniały uzasadnione powody, by uznać, że może to być osoba w stanie nietrzeźwości. Przeprowadzone przez funkcjonariuszy badanie alkomatem nie wykazało obecności alkoholu w organizmie zatrzymanego. Ale test na obecność narkotyków wyszedł pozytywnie. 34-letni aktor został przewieziony do Komendy Rejonowej Policji Warszawa i V. Antoni Królikowski. Jak to jest ostatnio w modzie, wyraził zgodę na publikację wizerunku. W ten sposób celebryci daje do zrozumienia, że nie maja sobie nic do zarzucenia. Rodowicz w rozmowie z Pomponikiem wyznala, że też nie miałaby Królikowskiemu nic do zarzucenia, gdyby chodziło o marihuanę. Tak? I co? Marihuana powinna być zalegalizowana i nie byłoby problemu. Zmienila jednak zdanie, gdy dowiedziała się, że mogło chodzić o inne narkotyki. To była marihuana? No to nie wypowiadam się. Wypowiedział się za to Antoni, który na swoim Instagramie wyjaśnił, że stosuje marihuanę w celach leczniczych, ponieważ choruje na stwardnienie rozsiane, jednak tego dnia akurat jej nie używał.